Ojcom, by nabrali otuchy, wiedząc dobrze, jakim przysięgom zawierzyli. I lud Twój wyczekiwał ocalenia sprawiedliwych, a zatraty wrogów. Czym bowiem pokarałeś przeciwników, tym wsławiłeś nas, powołanych. Pobożni potomkowie dobrych składali w ukryciu ofiary i ustanowili zgodnie boskie prawo, że jednakowo te same dobra i niebezpieczeństwa podejmą święci, i już zaczęli śpiewać hymny przodków. Oto Słowo Boże.
Szczęśliwy naród wybrany przez Pana. Szczęśliwy naród wybrany przez Pana. Sprawiedliwi radośnie wołajcie na cześć Pana. Prawym przystoi pieśń chwały. Błogosławiony lud, którego Pan jest Bogiem. Naród, który On wybrał na dziedzictwo dla siebie. Szczęśliwy naród wybrany przez Pana. Oczy Pana zwrócone na bogobojnych, na tych, którzy oczekują Jego łaski, aby ocalił ich życie od śmierci i żywił ich w czasie głodu. Dusza nasza oczekuje Pana. On jest naszą pomocą i tarczą. Panie, niech nas ogarnie Twoja łaska, według nadziei pokładanej w Tobie.
Drugie czytanie przypomina nam refleksję młodego Kościoła o wielkości naszej wiary.
Czytanie z listu do Hebrajczyków. Bracia, wiara jest poręką tych dóbr, których się spodziewamy, dowodem tych rzeczywistości, których nie widzimy. To dzięki niej przodkowie otrzymali świadectwo. Dzięki wierze ten, którego nazwano Abrahamem, usłuchał wezwania, by wyruszyć do ziemi, którą miał objąć w posiadanie. Wyszedł, nie wiedząc, dokąd idzie. Dzięki wierze przywędrował do ziemi obiecanej, jako ziemi obcej, pod namiotami mieszkając z Izaakiem i Jakubem, współdziedzicami tej samej obietnicy. Oczekiwał bowiem miasta zbudowanego na silnych fundamentach, którego architektem i budowniczym jest sam Bóg. Dzięki wierze także i sama Sara, mimo podeszłego wieku, otrzymała moc poczęcia. Uznała bowiem za godnego wiary tego, który udzielił obietnicy. Przeto z człowieka jednego, i to już niemal obumarłego, powstało potomstwo tak liczne, jak gwiazdy na niebie, jak niezliczone ziarnka piasku na wybrzeżu morza. W wierze pomarli oni wszyscy, nie osiągnąwszy tego, co im przyrzeczono. Lecz patrzyli na to z daleka i witali, uznawszy siebie za obcych i gości na tej ziemi. Ci bowiem, co tak mówią, wykazują, że szukają ojczyzny. Gdyby zaś tę wspominali, z której wyszli, znaleźliby sposobność powrotu do niej. Teraz zaś do lepszej dążą, to jest do niebieskiej. Dlatego Bóg nie wstydzi się być nazywany ich Bogiem, gdyż przysposobił im miasto. Dzięki wierze Abraham, wystawiony na próbę, ofiarował Izaaka i to jedynego syna składał na ofiarę, on, który otrzymał obietnicę, któremu powiedziane było: z Izaaka będzie dla ciebie potomstwo. Pomyślał bowiem, iż Bóg mocen jest wskrzesić także umarłych i dlatego odzyskał go na podobieństwo śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Czuwajcie i bądźcie gotowi, bo o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Alleluja,
Alleluja, alleluja, alleluja.
alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie, a wy bądźcie podobni do ludzi oczekujących swego Pana, kiedy z uczty weselnej powróci, aby mu zaraz otworzyć, gdy nadejdzie i zakołacze. Szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie czuwających, gdy nadejdzie. Zaprawdę powiadam wam, przepasze się i każe im zasiąść do stołu, a obchodząc będzie im usługiwał. Czy o drugiej, czy o trzeciej straży przyjdzie, szczęśliwi oni, gdy ich tak zastanie. A to rozumiejcie, że gdyby gospodarz wiedział, o której godzinie przyjść ma złodziej, nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Wy też bądźcie gotowi, gdyż o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy w Chrystusie, siostry i bracia, kontynu- w kontynuowanym czytaniu Ewangelii dzisiaj w dwunastym rozdziale Łukaszowym słyszamy, słyszymy tą przypowieść o czuwaniu, o oczekiwaniu. I w tym kontekście też pierwsze czytanie mówiło nam o, podawało nam przykład, jak Izraelici oczekiwali wyzwolenia, oczekiwali zakończenia pewnych ograniczeń, które przeżywali. Myślę, że to każdy z nas też przeżywa różnego rodzaju ograniczenia, czy to czasowe, czy przestrzenne, czy, czy, czy zdrowotne, czy jeszcze inne.
Ale dzisiaj chciałbym się zatrzymać nad, głównie nad drugim czytaniem. Najczęściej zatrzymujemy się nad Ewangelią, to jest wiadomo najważniejsze słowo Pana Jezusa, ale bogactwo Słowa Bożego jest większe i czasem właśnie to pierwsze nawiązujące do Ewangelii jest, jest wspominane, a drugie jakby trochę zapominane. No, w krótkiej homilii nie ma możliwości nad wszystkim się zatrzymywać, więc jakiś czas temu ktoś mi też zwrócił uwagę, że jakby opuszczam drugie czytanie, więc dzisiaj chciałbym się nad tym zatrzymać. Słyszeliśmy fragment z listu do Hebrajczyków. W zasadzie to początek czterech tygodni, kiedy czytamy ten list. W tym roku liturgicznym, w roku liturgicznym C, w tym drugim czytaniu na początku roku czytaliśmy przez siedem tygodni fragmenty pierwszego listu do Koryntian, potem przez sześć tygodni fragmenty listu do Galatów, ostatnio czy też cztery tygodnie listu do Kolosan i teraz od dzisiaj i jeszcze przez trzy niedziele fragmenty listu do Hebrajczyków. To jest jakby niezależny rytm też tych czytań. Ten fragment przede wszystkim mówi o wielkości wiary. To jest ciekawy tekst. Kiedyś mówiono list świętego Pawła do Hebrajczyków i jeden z profesorów, rozpoczynając wykład na temat tego listu, na początku semestru powiedział: proszę Państwa, chciałbym, żebyśmy pamiętali o trzech rzeczach, gdy będziemy mówili cały czas o tym liście, o treści tego listu. Byśmy pamiętali o trzech rzeczach. Po pierwsze, to nie jest list. Po drugie, nie napisał go święty Paweł. I po trzecie, nie jest on skierowany do Hebrajczyków. Może żartobliwie, ale mam nadzieję, że nam to utkwi w głowie. Po pierwsze, nazywany jest listem, ale to jest naprawdę piękna starochrześcijańska homilia. Najstarsza homilia, jaką mamy zachowaną gdzieś z pierwszego wieku jeszcze. Też jej autorem nie był święty Paweł, chociaż niektóre wątki są podobne, są, niektóre jednak są bardziej rozwinięte, jakie jeszcze wtedy nie istniały, gdy żył święty Paweł. No i do Hebrajczyków. To był, to była ta homilia, ten tekst jest skierowany do chrześcijan, którzy dobrze znają korzenie hebrajskie, żydowskie. Też spora część to byli przecież judeochrześcijanie. Dlatego jest wiele odniesień do wiary Izraela. Stąd ta nazwa, ale to jest tekst, to jest homilia skierowana do chrześcijan. I no, <laughs> nie mogę tutaj całości streścić.
Między innymi jedna z takich większych treści tego, tej, tej, tego listu, czyli tej homilii, jest prawdą, że Chrystus jest kapłanem. W świadomości tych, którzy wtedy żyli, Jezus nie pochodził przecież z rodu kapłańskiego, był osobą świecką w świetle prawa Rzym, żydowskiego. W świetle prawa rzymskiego był przestępcą politycznym, bo tak był skazany przez Piłata. Był osądzony przez, yy, przez władze też yy, te religijne, jako fałszywy Mesjasz, jako fałszywy prorok. Więc jego śmierć była zwykłą, można powiedzieć, egzekucją przestępcy. I dopiero chrześcijanie, właśnie tą myśl rozwija list do Hebrajczyków, chrześcijanie w perspektywie ostatniej wieczerzy i Kalwarii zrozumieli, że to nie była śmierć zwykłego skazańca, tylko to była jedna najważniejsza liturgia świata, jedyna skuteczna. Na krzyżu, która rozpoczęła się, była jakby antycypowana wcześniej na ostatniej wieczerzy. To jest piękna treść, no właśnie tego listu. Myślę, że może ktoś sięgnie, przeczyta cały tekst, może z komentarzami jakby wymagały wyjaśnienia. Natomiast ten fragment, który dzisiaj słyszymy, to jest fragment jedenastego rozdziału, początek jedenastego rozdziału, który mówi o wierze i przede wszystkim odwołuje się jako do głównej osoby tu do Abrahama. W tej pięknej homilii autor tłumaczący wiarę chrześcijańską odwołuje się do postaci Abrahama i do jego wiary. Wiara jest poręką tych dóbr, których się spodziewamy, dowodem tych rzeczywistości, których jeszcze nie widzimy. I podaje przykłady właśnie ze Starego Testamentu, tej głównie Abrahama. Gdybyśmy tak czytali no trochę szerzej, nie tylko ten fragment, to widzimy odwołanie i do wiary Henocha, i do wiary Noego, i Abrahama, i Sary, Izaaka, i Jakuba, i Józefa, i Mojżesza, i tych Izraelitów, którzy opuścili Egipt, i do wiary Rahab, i do wiary Gideona, i Baraka, Samsona, Jeftego, Dawida, Samuela, proroków. Mnóstwo. Ten fragment, który dzisiaj słyszymy, odwołanie do wiary Abrahama. I w tym fragmencie, w tym fragmencie tej pięknej homilii, yy, zwanej listem do Hebrajczyków, autor mówi, że Abraham wyruszył. Otrzymał obietnicę od Boga, że otrzyma nową, wspaniałą, piękną ziemię, ale nie miał, nie dotrzymał mapki. Nie otrzymał wyraźnych wskazań. Otrzymał wskazanie: wyjdź. Jeśli uwierzysz, to wyjdź. I wyszedł. Przyszedł do ziemi obiecanej Oczekiwał jakiegoś wielkiego miasta na fundamentach, którego architektem budowniczym jest sam Bóg. On tego nie zauważył jeszcze. Ta wiara, którą, którą miał, która jest stawiana jako wzór wiary chrześcijan, pokazuje, że on w pełni swego życia ziemskiego nie osiągnął, nie zobaczył w pełni obietnic. On słyszał obietnicę Boga, że jego potomstwo będzie jak gwiazdy na niebie, a tymczasem w ogóle nie ma potomka. Potem, gdy już miał, Bóg domagał się od niego ofiary. Jakiej wielkiej wiary musiał być wtedy Abraham, żeby Bogu zawierzyć mimo tak niesprzyjających okoliczności. Jeśli czytamy całą Księgę Rodzaju, czy ten fragment przynajmniej o Abrahamie, to widzimy, że to nie była postać wcale taka nieskazitelna. On też ma swoje upadki, swoje słabości, ale w tych przypadkach, kiedy trzeba było zawierzyć Bogu, zawierzył Bogu. Otrzymał wspaniałą obietnicę i poszedł. I w tym jest przykładem właśnie dla chrześcijan. Tu mówi autor właśnie tej pięknej homilii, tego listu do Hebrajczyków. Tutaj wyraźnie też odwołuje się do tej ofiary, którą Abraham miał złożyć ze swego syna Bogu. I autor tego tekstu porównuje to do ofiary Chrystusa. W ostatniej chwili anioł zatrzymał rękę Abrahama. Abraham nie zabił swego syna, jak mu się wydawało, czego Bóg od niego się spodziewał. Ale Chrystus przeszedł przez śmierć. Na krzyżu nie było tej ręki anioła, która, na Kalwarii, która by zatrzymała śmierć Chrystusa. Chrystus umarł, przeszedł dalej. Dlatego właśnie wiara Abrahama jest to zapowiedzią zwycięstwa Chrystusa, Jego zmartwychwstania. Właśnie czy Abraham, czy inni też wymieniani w tym fragmencie tej homilii przez tego autora tego tekstu, pokazuje, że oni, ci przykłady wiary, ci świadkowie, nie mieli kontroli nad przyszłością. Oni tylko mieli, tylko i aż mieli wiarę w to, że Bóg prowadzi, nie wiedząc do końca, jak to będzie. I za życia ziemskiego nie osiągnęli, nie widzieli wprost owoców swojej wiary. W pewnym sensie właśnie wiara jest taką powiedzeniem Bogu: wierzę i do końca nie jestem w stanie tego zweryfikować. Nie jestem w stanie tego sprawdzić. Ja wierzę Bogu.
To jest piękny temat i myślę, że warto byłoby szerzej rozwijać czy samego postać wiary Abrahama, czy wiarę w naszym życiu. To świętujemy, przecież na Eucharystii świętujemy naszą wiarę, a nie jakieś inne sytuacje. I dlatego ta piękna homilia, ten drugi, to drugie czytanie, list do Hebrajczyków nam przypomina, co świętujemy w tej chwili, w tej Eucharystii, w naszym życiu, jakie są nasze wyzwania. Może Abraham jest dla nas postacią dość daleką, może trochę mało znaną, ale pomyślmy o tych osobach, które podtrzymują naszą wiarę, które inspirują naszą wiarę. Czy to żyjące, czy może niedawno zmarłe, ale są dla nas silnym odniesieniem wiary. Niech Abraham, niech inni umacniają nas w wierze, w tym naszym zawierzeniu Bogu naszych codziennych spraw. To świętujemy, naszą wiarę. Niech ta Eucharystia będzie świętowaniem naszej wiary. A teraz wyznajmy. Wierzę w jednego Boga. Jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również.